Czy to najbardziej przepłacony produkt Apple, czyli AirPods Max? Nie, generalnie są to słuchawki drogie, ale jeśli macie sprzęty Apple, to uważam, że można się w nie wyposażyć pod warunkiem, że jesteście bardziej wymagającymi użytkownikami, którzy dostrzegą subtelne różnice w kwestii dźwięku, jego szczegółowości, detalach, które są słyszalne w poszczególnych utworach. Ale mówiąc szczerze, testując też inne słuchawki, jeśli nie macie nic Apple i zależy Wam tylko na samym ANC czy brzmieniu tych słuchawek, to spokojnie można wybrać modele od innych producentów, na przykład Sony, Sonos, które też grają bardzo dobrze, a kosztują po prostu często mniej, a również mają fajne aplikacje, tylko aż tak dobrze nie działają w samym ekosystemie Apple. I jeśli Wam na tym nie zależy, to kompletnie nie dopłacałbym do tych słuchawek, no bo za nie trzeba często wydać powyżej 2000 zł, a uważam, że niektóre osoby nie wykorzystają w pełni potencjału, który drzemie w tych słuchawkach, czy funkcji, z których można korzystać, no więc wtedy bez sensu jest po prostu za to płacić. Pełen test wszystkich słuchawek nausznych, które testowałem, jest na YouTube, a jeśli nie chcecie przegapić nowych filmów, to obserwujcie mój profil.